W dzisiejszym odcinku. I co?
Kto ci tutaj pozwolił wejść?
Wow, tu jest jakaś wasza baza? Czy co to jest w ogóle?
To stary, odkryłeś nas wielki sekret, Bractwo Szczurów.
Pozdro ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku! I w dzisiejszym odcinku ewidentnie chłopaki coś przede mną ukrywają. Jak możecie, słuchajcie, zobaczyć, Aberka i Maciuszek są tam gdzieś u siebie w domku. Oni stawiają jakiegoś, nie wiem, jakiegoś dirta, oni zamurowują swój dom, inaczej Aberki dom. I mi się ewidentnie nie podoba. Jak wiecie oczywiście, ja ogarnąłem, że za obrazem jest jakieś tajne przejście do jakiegoś innego normalnie miejsca i tam były tory. I w dzisiejszym odcinku musimy tam wejść i musimy zobaczyć, gdzie te tory prowadzą, do jakiego miejsca. A tu jeszcze malutki normalnie kurczaczek. Więc lecimy do nich i musimy dowiedzieć się, co tu się takiego dzieje. Halo, Berka, Maciuszek, puk, puk.
Zamknięte.
Jak to zamknięte? Jak ja...
Czy zajęte, zajęte, nie.
Dzisiaj nie obsługujemy klientów.
Proszę nie wchodzić, jak jest zajęte, tak?
Ale jak to zamknięte? To jest Aberka, twój domek na Bobowicach.
Zajęte.
On nigdy nie był zajęty i nigdy nie był zamknięty.
Ale sprzątamy tutaj. Sprzątamy, no wiesz, o co chodzi.
Jezu, no a jak jesteś w szkole i ktoś ci zajął kibel, to też się do niego dobijasz, czy kulturalnie odchodzisz?
No. Czemu jedna... W szkole nie, ludziska, to mi się naprawdę po prostu ewidentnie nie podoba.
Właśnie, więc żegnam.
To widać, że oni coś tam przede mną ukrywają i coś tam robią, więc ja muszę teraz w tym odcinku wejść tam po prostu siłą albo bez siły i po prostu ogarniamy, co oni tam, słuchajcie, takiego mają. Może tutaj ogarniemy sobie. Dzień dobry, panowie. Ja jednak wejdę do państwa.
Nie, nie, jesteśmy podczas prac remontowych, żegnam.
Jakie...
Ale stary, no nie przeszkadzaj, no weź.
A w ogóle tu faktycznie trwają jakieś prace. I w ogóle, Aberka, czemu ty budujesz choinkę z dirta? Ty lubisz choinki z dirta, Abera?
Ale proszę, proszę o wyjście. Proszę, proszę do widzenia.
Ale jak to? Żadnego do widzenia! Słuchajcie, z chłopakami naprawdę coś im ewidentnie normalnie się oddirtowało. I ja za bardzo nie wiem, o co chodzi. I panowie, ja tu wcale do was w tym momencie nie wchodzę od boku. Wcale, o, widzicie mnie?
Ej, Abera, zobacz, co tu się dzieje?
Ale wiesz, że my cię słyszymy.
No właśnie.
Jak wy mnie słyszycie? Halo?
Bobo, ale ja widzę twój nick. Ja wiem, że ty jesteś tuż obok.
Teraz nie widzisz, Maciuszek. O, i co? I nie widzisz mojego teraz niku i...
Ale wiem, gdzie jesteś, no.
Jak to wiesz, gdzie jestem?
No przecież widzę, że blok rozwalasz.
Nie,
Widzimy cię.
ale mnie tu...
Siemano, kolano.
To ja tu się muszę... O, patrzcie, schowam i teraz mnie w tym momencie nie widzicie i wcale nie wiecie, że ja tutaj jestem. No co to robi jakiś...
Nie? Spójrz za siebie.
Siemano, Bobinio.
Oj, to wiecie co?
Zapraszam do wyjścia.
<laughs>
To ja może was teraz zamuruję i szybko wejdę do waszego normalnie domku i dowiem się, co tam takiego robicie.
On...
Wchodzimy w tym momencie.
Dzień dobry.
O, tutaj ci zamuruję, cyk, elegancko, jeden jest
Dobra, czego ty tutaj szukasz?
Ty, Bobo, rozwalasz, no.
Ja szukam tego Abera, o, tego tajnego przejścia, które było za
O!
A tu nic nie ma.
tym obrazem. I jak to tu nic nie ma? Jak to tu nic nie...
Nie ma.
Tutaj miała być, wiesz, tajny magazyn jakiś, ale Abera stwierdził, że nie zrobi go.
A te tory w tamtym miejscu, co one niby robią, powiedz ty mi?
Ale jakie tory?
No w tamtym miejscu przecież były tory tutaj za tym dirtem. Ale pytanie, chłopaki, co tu się oddirtowuje? Powiedzcie wy mi.
Ja nie mam z tym nic wspólnego.
Ja nie wiem, o czym mówisz.
Ta, nic nie macie?
Ja też nie.
No tak, tutaj słuchajcie, jakieś tajne w ogóle tu przez te łańcuchy się nie da przychodzić. Tu jakieś wielkie tajne sekrety, coś tu mnie nie chcecie wpuścić, a tam coś się takiego dzieje. Wy może wiesz co, Aberka? Może ja zobaczę, co tam jednak robią te tory, co tam się takiego znajduje, bo
Ale przecież tam nic nawet nie ma,
Nie ma tam
nie, no
Bobuś.
torów,
tak.
Nie, nie możesz tam, ale nie, nie, nie.
ty za dużo zjadłeś ziemniaków.
Wiesz?
Że co, ja mam jeszcze jedno pytanie. Co ty powiedziałeś?
Czy za dużo ziemniaków zjadłeś i masz jakieś przewidzenia?
No.
Ale wy tu panowie torów nie widzicie, tak? Tylko ja je widzę.
Ja nie widzę właśnie torów. O czym on mówi?
Ale w którą stronę te tory?
Właśnie w którym miejscu są tory?
Ej, szukaj, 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 ja też poszukam.
A no dobra, no to może trzeba, jak się trzeba przekopać, no to trzeba się przekopać, no to...
A te tory, które są pod tobą? Popatrzysz na dół, to co?
To czekaj, już szukam. Nie ma, stary.
Ale pode mną nie ma żadnych torów.
Tam są bobowice, widzisz?
Ty, bobowice tam są! Co tam robią bobowice? Ja mam takie pytanie! Co tam robią w tamtym miejscu bobowice, to ja za bardzo nie wiem, ale wiesz co, Abera? Ja wiem, że tutaj, w tym miejscu są tory i ty dobrze wiesz, że one tutaj są, więc obydwoje...
Ale nie możesz tam pójść.
A czemu nie mogę niby tam pójść? Co tam ukrywacie takiego przede mną?
No bo to nie są twoje tory i nie uiściłeś opłaty.
To ja... Oj, a ile trzeba zapłacić? Ale zaraz, zaraz, przepraszam, że przerywam ci oglądanie tego odcinka. Pamiętaj o tym, żeby lajkować, subskrybować, oczywiście klikaj dzwoneczek, ponieważ to są odcinki codziennie. I wracamy do odcinka.
Idzie kanary ci mandat wlepi.
A ile trzeba zapłacić? To ja chętnie zapłacę i chętnie zobaczę, co jest.
Tak diaksów.
Tak, diaksów?
No.
To daj mi, Aberka, sekundkę, ja zaraz przyjdę z tymi diamentami i zapłacę, okej?
Dobra.
Dobra, to dajcie mi sekundę i ja teraz w tym momencie normalnie ludziska idę zapłacić z diaksami. Bo ja mam ogólnie u siebie w domku schowane miejsce, gdzie trzymam diaksy, ponieważ chłopaki co jakiś czas są jakieś, żebym im płacił za różne rzeczy i ja wiem, że oni po prostu lubią diaksy, a ja naprawdę ich serio bardzo nie lubię diaksów, ale mam schowane w jednym miejscu diaksy na czarną godzinę. I ludziska, bierzemy... Oj, tu nie ma, dobra, jednak słuchajcie, tutaj diaksów nie ma. Jednak wchodzimy tam normalnie siłą i ja się nie pytam o żadnych kanarów. Patrzcie, w ogóle oni są w tym momencie nade mną, więc ja tutaj sobie w ogóle tędy przejdę, bo tutaj takie oberka powybuchał jakieś różne dziwaczne rzeczy i teraz do chłopaków sobie ludziska po prostu pójdziemy. Więc dzień doberek, witam panowie drugi raz. I ja po prostu w tym momencie...
Nie, nie, Bobo, tam nie ma przejścia.
Gdzie ty idziesz?
I ja idę po prostu dalej, jak tu...
Przejścia nie ma.
Nie ma przejścia.
I ja mam pytanie, co tam robił jakiś szkielet w wagoniku?
Nie wiem, o czym ty mówisz.
No widzisz, to jest właśnie taki pasażer, no.
Panowie, jak to tu nie ma żadnego przejścia? Widzę, że tam ewidentnie jakieś przejście jest. Ja jednak tych diaksów w ogóle Aberka jednak nie mam i ja sobie pójdę bez tych diaksów, ale mam nadzieję, że się nie...
Ale nie możesz tego odkryć.
Jak to nie mogę odkryć?
To jest tak tajne.
Jak ja to w tym momencie normalnie odkrywam?
Dawaj, klep lamusa, no jak to?
I co?
Ale ty, kto ci tutaj pozwolił wejść?
Wow! Tu jest jakaś wasza baza? Czy co to jest w ogóle?
No stary, odkryłeś nas wielki sekret Bractwo Szczurów.
Serio? Jakieś bractwo szczurów?
To jest to wszystko, co ci ludzie na live pisali, to jest właśnie to miejsce. Ale
I to jest po
Nie no, ale
nie jest tak, że my
prostu...
straszny przypał.
stworzyliśmy specjalnie bazę.
No Bobo, nie powinieneś tu wchodzić. Abera, mamy
Ale to
Tak, tak.
teraz sprawę bardzo źle.
jest po prostu takie miejsce, w którym macie łóżka i razem spicie?
No, znaczy tutaj omawiamy wielkie spiski.
Tak. To jest ta tajna baza pod Bobowicami.
Co?
Tak.
No tak.
Naprawdę to jest ta tajna baza, w której po prostu trzymacie raz, dwa, sześć łóżek i jakieś obraz. W ogóle tak, za tymi obrazami pewnie jakaś jest tajna baza.
Nie, tylko nie to, nie rozwalaj tych
No, tak.
Nie, Bobo, nie rozwalaj tego, proszę.
obrazów.
O, czyli wy się boicie, tak jest, ludziska.
Tam nic nie ma, tam nic nie ma, no co ty?
Jak to możliwe, że Bobo odkrył nasz największy sekret?
Jak wy się boicie?
Nie, ale stop, nie niszcz tego!
No, jak wy się... Jak to nie niszcz tego? Wy się ewidentnie boicie tego, więc tutaj coś będzie, jakieś tajne przejście.
Tam nic nie ma, tam nic nie ma, naprawdę.
Odkryjemy jakąś, w ogóle jak wy to powiedzieliście, bractwo braci? Czy jakie to było?
Szczurów.
Szczurów?
No.
A czemu w ogóle bractwo szczurów, że o co chodzi?
Tak się nazwali, a co ci do tego? Nie twój interes.
A no bo to ja teraz wasze bractwo całe wielkie odkrywam. O, gdzie tu jest jakieś... O, co jest w tym miejscu, powiedzcie mi, no?
Nie, tylko nie to!
O nie, Bobo, tylko nie to.
Aha, ludziska, odkryliśmy tajne przejście, oni ewidentnie się boją, więc ja po prostu... <gasps> Tu jest jakaś lawa!
Tutaj mamy źródełko lawy i zbieramy
O, wpadasz do lawy.
Tak,
<laughs> Ha,
obsydian.
tutaj palimy diamenty.
wpadł Aberka do lawy!
Kurde!
I co teraz? Jednak myślałem, że zdedasz, a jednak nie zdedasz.
Byś ty nie zdedał.
I o, tu jest przejście jakieś, przez przypadek odkryłem przejście. Mam pytanie, Abra, a to źródełko lawy gdzieś prowadzi do jakiegoś miejsca? Tam jest pewnie jakiś...
Nie, to jest nasz generator obsa, jak sam zauważyłeś teraz.
Generator obsa macie w tym miejscu?
Nie widać.
Nie. Serio, tu jest obsydian! Chłopaki, wy ewidentnie coś przede mną po prostu ukrywaliście. A ja teraz was rozpracowałem całą grupę normalnie przestępczą, zwaną Bractwo Szczurów. I co wy mi powiecie teraz o tym? Haha, łysu wam, czy jak?
No, kurczę, robiliśmy wszystko, żebyś tylko nie odkrył tego miejsca.
Nie no, Bobo, rzeczywiście.
Ha, słuchajcie, udało mi się! Więc tak ma być. Dobra, przechodzimy do kolejnego. O, tu jest kolejny pokój, panowie! Co jest w tym pokoju? O, co tu mamy? Tu jest jakieś, nie wiem, szyby, żebyście oglądali, co ja robię w kopalni, czy o co chodzi?
My się nie możemy przyznać do niczego.
I proszę mi powiedzieć, co się tutaj znajduje.
Nie no, to jest po prostu kopalnia.
No.
Tutaj sobie czasem patrzymy, wiesz, jak na przykład szkielet sobie.
Tak, Macioszek, ty mnie nie okłamiesz, to na pewno nie jest zwykła kopalnia. Proszę mi w tym momencie...
No ale zobacz, szkielety są, no czasem patrzymy
Proszę
My sobie
sobie, jak,
mi mówić, bo ja was
oglądamy.
wiesz, kopią.
jeszcze zaraz wyrzucę z Bobowic i tyle się skończy, więc proszę mi powiedzieć, co tam się dzieje, czemu tu jest tak to wygląda, jak to wygląda. Proszę mi mówić.
Dobra, bo my mamy tutaj kulczaki Bobusia.
Wy zabraliście moje kurczaczki?
Nie.
Co to są za kurczaki?
Nasze,
Nie, one
A po co?
zrespione.
same do nas przyszły, wiesz? One odkryły tę bazę przed tobą po prostu.
Same? A po co wam w ogóle te kurczaki, powiedzcie mi?
No jakbyś tutaj właśnie wszedł, to żebyś myślał, że to jest twoja stara tajna baza.
Że to jest wszystko moja baza jakaś?
No, przed roku.
Nie, wy ewidentnie coś z tymi kurczakami robicie. Jakieś normalnie pewnie, nie wiem, jakieś eksperymenty.
Ale po co?
No ja właśnie nie wiem, po co wy tu trzymacie te kurczaki. I trzeba w tym momencie po prostu wypuścić. I teraz wszystkie kurczaki...
A wiesz, że tu jest furtka, nie?
No w sumie teraz zauważyłem, że tam była furtka. I to w ogóle zamuruję... W ogóle gdzie te kurczaki wychodzą? One idą...
Nie wychodzą nigdzie, nie ma przejścia.
Ale tu jeden kurczak chyba... O, tu jest przejście! Patrz! Kolejny kurczak tam przeszedł. I co...
No nie, znalazłeś nasz cały sekret.
No nie.
Aberka, a...
Odkryłeś już całą bazę.
Jak to całą bazę ta...
Pamiętasz, Bobo, to miejsce?
No właśnie w tym momencie mi świta, że to jest to miejsce, gdzie były te potki na niewidzialność, tak?
No i ty już wtedy odkryłeś to Legendarne Bractwo Szczurów, które jest tak dobrze ukryte.
Naprawdę?
No, tylko nie wiedziałeś, że jest przejście dalej.
Czyli jak ludziska mi na live piszą i w ogóle wszędzie, gdzie się da o jakimś, jak wy to mówicie, bractwie tych chomików, <laughs> to tak naprawdę...
O, to jest to, to jest to.
Czyli tak naprawdę od samego początku chodziło o coś, o czym już po prostu wiedziałem?
No właśnie.
No tak, no tak, tylko wiesz, chcieliśmy po prostu udawać, że to nie jest to i wtedy byś szukał dalej, no ale udało ci się to odnaleźć.
A pytanie tu w takim razie, czemu wszyscy widzowie na czacie mówią, że ja jeszcze nie odkryłem tego wszystkiego? To...
No bo nie odkryłeś wszystkiego, dopiero
No
Aha!
teraz.
tak, teraz dopiero odkryłeś całość.
I co wy w ogóle z tym fantem robicie, że ja w tym momencie odkryłem wasze całe bractwo szczurów i teraz o wszystkim...
No musimy się poddać, nie będziemy już więcej robić takich projektów.
Czyli co, wyprowadzacie się z Bobowic? Nie, ja po prostu chyba was powinienem w ogóle w tym momencie wyrzucić z Bobowic. Jako mi...
To za co?
No za to, że jakieś tajne normalnie bractwa szczurów, jakieś nielegalne organizacje, co ja nie wiem, co wy tu robicie. Postaw, a w ogóle mam pytanie, kto jest w tym bractwie, skoro tu jest aż 6 łóżek?
Jestem ja,
Kogo jest które łóżko? Proszę mi
Jest
Macio,
powiedzieć.
Macioch i są nasze kurczaki.
No?
Elviso, Agentix, jeszcze i jeszcze jest jeszcze kurczak Bobek i kurczak Bubek.
Elviso? Agentix? I kto? Jeszcze dwa łóżka. No? Co? Kurczaki też razem z wami spiskują?
Tak, kurczaki z nami są.
No.
A przed chwilą mówiliście, że te kurczaki są po to, żebym ja myślał, że już tu byłem.
Nie przypominam sobie, żebym coś takiego mówił.
Nie, ludziska, to po prostu coś ewidentnie normalnie śmierdzi. Ewidentnie mi tutaj coś śmierdzi i tu jest po prostu jakiś większy, normalnie dłuższy, większy spisek. Tak mi się po prostu wydaje, prawda, Macioszek?
Nie, to jest wszystko. To jest wszystko, co przed tobą ukrywaliśmy.
A nie, no
Już nic nie ma więcej tajemnic.
i w ogóle tutaj jest wyjście do tego miejsca tutaj, gdzie faktycznie ja już byłem. Aberka, nie, mi się wydaje, że wy chłopaki macie coś więcej. Pokażcie, co macie jeszcze.
A dlaczego mielibyśmy? Dosłownie odkryłeś kolejkę, dokąd prowadzi, więc chyba powinieneś być happy.
Nie, no ale w sumie to tak, bo wszyscy widzowie tak jak pisaliście mi w komentarzach, żebym poszedł do domku Aberki, no i jestem teraz w domku Aberki,
Przecież jakby wszystko się pokrywa, co odkryłeś.
no w sumie to racja, bo jednak kazali mi widzowie rozwalić obraz za swoim domku, rozwaliłem. Tu jest w tym miejscu ta tajna kolejka, o której mi widzowie oczywiście pisaliście. I ta tajna kolejka prowadzi... O, tu nawet wagoniki macie, więc sobie pojadę.
No tak, bo my tędy mega często jeździliśmy.
No i właśnie jak możecie zobaczyć, ta tajna, słuchajcie, kolejka prowadzi tutaj na dół, gdzie już to odkryliśmy, więc to w takim razie, panowie, mam prośbę, proszę już tych więcej tajnych baz nie robić, dobrze?
Dobra, ale nie wyrzucaj nas z miasta.
Czyli to jest wasza jedyna tajna baza i już żadnej innej tajnej bazy nie macie, tak?
Tak. Tak, ale to był błąd, że ją zrobiliśmy, nie mówiąc ci.
Jak
Oho, no.
mielibyśmy mieć więcej tajnych baz, jak ona jest taka wielka i tak rozbudowana?
No, w sumie to rozbudowana trochę jest, w ogóle tam...
I ona była tak tajna, że nie potrzebujemy innej tajnej bazy.
No.
Aha, dobra, to w takim razie bardzo mi dobrze panowie o tym słyszeć. Ja mam nadzieję, że tą tajną bazę przerobicie na jakieś wystrzałowe, lepsze miejsce i że już więcej tajnych baz nie będzie na Bobowicach i proszę już więcej baz nie robić, dobrze?
Nie będzie.
No jasne, Bobo.
No, to ja trzymam za słowo.
Tylko nie wyrzucaj nas.
Dobra, to ja was nie wyrzucam, ale trzymam was za słowo. Ludziska! Eureka! Odkryliśmy wszystkie tajne bazy, które są na Bobowicach. Czy wy rozumiecie? Odkryłem tajną bazę tego gangu chomika, szczura. O, gangu tego szczura i po prostu teraz o wszystkich tajnych bazach już wiem, więc jest po prostu elegancko. Mega się z tego powodu cieszę. Dziękuję za wszystkie komentarze i w ogóle dziękuję za to, że mi mówicie, gdzie to się znajduje, ale już mi nie mówcie, bo już teraz o wszystkim wiem. No i cóż, do zobaczenia wam wszystkim. Trzymajcie się, pozdro!